Trzy lata temu sam byłem w klasie maturalnej i wcale nie byłem mega dobry z matematyki. Towarzyszył mi ciągły stres i brak pewności siebie. A dzisiaj opowiem Ci historię o mojej drodze do zdania matury z matematyki rozszerzonej na dziewięćdziesiąt sześć procent, pomimo że z pierwszej próbnej grudniowej matury miałem czterdzieści osiem procent, czyli zaledwie połowę mojego ostatecznego wyniku. Przedstawię Ci dzisiaj błędy, które popełniłem, żebyś Ty nie musiał, i powiem, co dzisiaj zrobiłbym inaczej, gdybym miał przygotowywać się do tego egzaminu od zera. Mierzysz w podobny wynik i chcesz dostać się na wymarzone studia? Koniecznie oglądaj do końca. W liceum byłem bardzo ambitną osobą, ale nie zawsze wszystko mi wychodziło. Czułem, że jest we mnie na pewno potencjał i czułem, że brakuje mi jakiegoś jednego puzelka, którego muszę ułożyć i że wtedy wszystko się zepnie w jedną spójną całość i będzie bardzo dobrze, tylko problem był taki, że tego puzelka wtedy nie potrafiłem znaleźć. I teraz z perspektywy czasu być może brzmi to całkiem fajnie, ale realia wtedy były takie, że po prostu byłem mega sfrustrowany. Bardzo często popełniałem głupie błędy, takie jak chociażby wywalanie się na zmianie znaku, albo po prostu źle coś przemnożyłem, czy źle coś dodałem, pominąłem jakąś linijkę i przez to ostateczny wynik wychodził błędny. A czy tak ogólnie byłem dobry z matematyki? Myślę, że byłem, ale bardzo tego nie doceniałem. Po prostu byłem w najlepszym liceum w moim mieście i tam po prostu każdy był dobry, więc na tle klasy czułem się po prostu przeciętnie. I chyba to właśnie był mój największy problem. Bardzo często zdarzało mi się porównywać z innymi, a przez to, że w klasie miałem naprawdę mega dobre osoby, to i poziom klasy był wysoki. Jak poziom klasy był wysoki, to sprawdziany były również trudne, a przez to, że sprawdziany były trudne, no to bardzo często kończyłem z trójkami, z czwórkami i to była taka moja średnia ocena. Może bardziej bliżej czwórki niż trójki, ale dalej byłem po prostu uważany za osobę przeciętną właśnie na tle klasy. I teraz jak sobie tutaj siedzę, patrzę na to, kim byłem te trzy pięć lat temu w liceum, no to po prostu mogę docenić w sobie jedną cechę, która była mega, mega ważna. Był to oczywiście upór. Upór, a nie talent doprowadził mnie po prostu do tego miejsca, w którym jestem teraz, czyli po prostu do miejsca, w którym ogarnąłem całą matematykę. Przerabiałem po prostu przed sprawdzianami każde zdanie z danego działu. Do matury przerobiłem dosłownie chyba wszystkie zbiory maturalne, które istniały. W sensie śmieję się. O zbiorach maturalnych sobie jeszcze za niedługo pogadamy, ale naprawdę przerobiłem trzy całe zbiory i dosłownie tysiące zadań. Więc upór po prostu zaprowadził mnie w to miejsce i jeśli nie jesteście wyjątkowo utalentowani, z czym ja miałem problem, no to upór jest was w stanie zaprowadzić naprawdę daleko, ale to wymaga niestety samodyscypliny. Moje przygotowania do matury zaczęły się tak naprawdę rok wcześniej w maju, kiedy to poprzedni rocznik pisał matury, bo wtedy zwolniły się miejsca na korepetycje u pani, do której się ostatecznie zapisałem. Tylko że też to nie były takie typowe powtórki do matury, dlatego że przerabialiśmy na korepetycjach aktualny materiał, z którym mierzyłem się w szkole, tylko że na bazie zadań maturalnych, więc i tak było to naprawdę spoko. A takie typowe powtórki do matury można powiedzieć, że zacząłem w wakacje, dlatego że zacząłem wtedy nagrywać filmy właśnie na tym kanale i przez całe wakacje nagrałem pierwszą klasę liceum, więc żeby po prostu nagrywać te filmy, no to sam najpierw musiałem je dobrze ogarnąć, żeby potrafić je dobrze wytłumaczyć. I mam nadzieję, że mi to wyszło swoją drogą. Więc po prostu musiałem sobie ogarnąć całą pierwszą klasę, nagrałem całą pierwszą klasę, więc po prostu ją zrozumiałem i to były takie solidne podstawy, które wtedy udało mi się zdobyć. A jeśli chodzi o książki, z których korzystałem, to pewnie tak jak każdy zaczynałem sobie od zbiorków od Pazdro, czyli właśnie tutaj tych zbiorków. Są to naprawdę świetne zbiorki, tylko że są to zbiorki do przerabiania materiału szkolnego, a niekoniecznie do matury, Niestety za wiele w nich zadań maturalnych nie znajdziecie, a naprawdę trzeba się namęczyć, żeby przynajmniej znaleźć takie, które faktycznie na tych maturach mogą występować. Będąc na korepetycjach, pani poleciła mi kolejne zbiorki i były to dwie części kiełbasy, które już wam tutaj pokazuję. E, są to naprawdę świetne zbiorki już typowo maturalne i są to zbiorki, które są takim typowym must have'em, jeśli mierzycie w wyniki rzędu osiemdziesiąt do stu procent na maturze. One was tam zaprowadzą, tylko że są to bardzo trudne zbiory. To od razu ostrzegam. Natomiast na lekcjach w szkole, na takich lekcjach typowo właśnie powtórkowych pod maturę, pani z kolei yy, poleciła nam nową teraz maturę i również jest to bardzo dobry zbiór, z czystym sumieniem mogę go polecić. Yy, też sporo właśnie sobie z niego poprzerabiałem, więc mogę powiedzieć, że przerobiłem właśnie te trzy zbiory maturalne i przerobiłem dosłownie dziewięćdziesiąt pięć procent zadań ze wszystkich tych zbiorów Pazdro, tak na przestrzeni całego liceum, i to mnie zaprowadziło ostatecznie właśnie do takiego wyniku, czyli do tych dziewięćdziesięciu sześciu procent. A jeśli chodzi o strategię nauki, to na początku nie miałem żadnej, po prostu. Nie miałem żadnej, przerabiałem sobie takie zadania w takiej kolejności, jak były ułożone właśnie w tych dwóch częściach kiełbasy oraz te zadania, które pani proponowała mi na korepetycjach, co było spoko, bo powiedzmy wiedziałem, że ktoś tam nade mną czuwa, wiedziałem, że idziemy jakąś tam sprawdzoną ścieżką, no i te zadania, które robiliśmy na korepetycjach, w miarę pokrywały się z tym, co ja robiłem sobie sam w domku, więc powiedzmy wiedziałem, że jest w miarę okej. Tylko że to był dosyć spory błąd, bo nauka bez planu jest po prostu jak jazda samochodem bez nawigacji, to znaczy jedziesz, możesz jechać nawet w dobrym kierunku, ale nigdy nie wiesz, czy wybrałeś najkrótszą, najszybszą drogę, no bo co z tego, że przerabiasz zadania, jak te zadania na przykład nie pojawią się na maturze. I właśnie ta nauka bez planu doprowadziła mnie do totalnie największego kryzysu w czasie moich przygotowań maturalnych, o którym już za sekundę ci opowiem. Był dwa tysiące dwudziesty drugi rok, grudzień, zimowy poranek. Przede mną pierwsza próbna matura. Wchodziłem na salę z lekką nutką stresu, ale też z drugiej strony wiedziałem, że jest to moment tylko po to, żebym się sprawdził i wiedział, na jakim etapie przygotowań aktualnie się znajduję. Kiedy pisałem, czułem się naprawdę pewnie. Mocno wierzyłem w to, że po prostu musi mi ta matura pójść dobrze, no bo przecież do matury zostało już tylko pięć miesięcy, więc jak niby miałoby to pójść źle? No i nic bardziej mylnego, z próbnej uzyskałem zaledwie czterdzieści osiem procent. I wtedy coś we mnie pękło, czułem się po prostu bardzo przeciętnie, czułem, jakbym wszystkich zawiódł. Rodziców, nauczycieli, znajomych, ale przede wszystkim siebie, no bo nie tak to miało wyglądać. Czułem, jakby wszystko to, co robiłem do tej pory, nie miało kompletnie sensu. Ale wiesz co? Mam w sobie taką cechę, że jak coś mnie przybija, to po prostu na szczęście nie szukam wymówek i biorę się do pracy. A to czterdzieści osiem procent było najlepszym paliwem napędowym, bo pokazało mi, jak jeszcze wiele jest do zrobienia, a przede wszystkim, że jest to możliwe. I właśnie od tego momentu zacząłem się uczyć więcej niż kiedykolwiek i przede wszystkim znalazłem swoją strategię, o której już ci opowiadam. Wiedziałem, że czasu jest coraz mniej, ale właśnie to dodawało mi energii. Każdego dnia po szkole siadałem do matematyki na dwie trzy godziny, poza oczywiście materiałem, który był do zrobienia do szkoły, czyli poza jakimiś tam pracami domowymi. A w weekendy potrafiłem nad matmą siedzieć nawet pięć sześć godzin, bo więcej po prostu mój organizm już nie był w stanie wytrzymać, ale właśnie to dawało mi po prostu poczucie takiego sensu i poczucie, że idę wreszcie w dobrym kierunku. To był okres, w którym czułem się naprawdę mocny. Czułem po prostu, że pracuję nad sobą i z każdym kolejnym tygodniem moje wyniki stają się coraz lepsze.
Miałem też już rozpisaną moją strategię i oto ona. Zostało mi na tamten moment, czyli od nowego roku, dziewięć działów z matematyki do przerobienia. Na każdy z działów rozplanowałem sobie po około dziesięć dni, przez co w trzy miesiące mogłem przerobić wszystkie te działy, a więc w teorii zostawiłby mi wolny kwiecień tylko i wyłącznie na robienie arkuszy maturalnych. I to działało. Pierwszy raz w całym tym chaosie widziałem jakiś system, którym sobie podążam, no ale niestety coś za coś. Poświęcając tak ogromną ilość pracy, było trzeba zrezygnować z wielu rzeczy. Odinstalowałem wtedy wszystkie social media, zero YouTube'a, TikToka, Facebooka, Snapa, Instagrama, BeReala i wszystkiego generalnie. I szczerze, z perspektywy czasu była to zdecydowanie najlepsza decyzja, jaką mogłem wtedy podjąć, bo mój mózg zaczął wreszcie odpoczywać. Jedynym minusem było po prostu to, że znajomi uważali, że jestem boomerem, bo kompletnie nie czaiłem, o czym oni rozmawiali, no ale wtedy mi to nie przeszkadzało, byłem skupiony na jednym i to był właśnie mój cel. W liceum też byłem osobą, która bardzo dużo wychodziła z znajomymi. Bardzo dużo mam na myśli dwa, trzy razy w tygodniu, więc w każdy weekend, każdy wieczór generalnie byłem poza domem, spędzałem czas ze znajomymi, ale niestety nadszedł czas na to, żebym po prostu zredukował ilość tych wyjść do jednego, a i tak to jedno chciałem utrzymać tylko i wyłącznie po to, żeby ta głowa mi nie wybuchła, bo po prostu na takim wyjściu mogłem się w pełni zresetować i to było naprawdę bardzo fajne. Dodam również, że odinstalowałem wszystkie gry z komputera i wtedy pierwszy raz od dłuższego czasu byłem naprawdę sfokusowany na po prostu celu, czyli na tym, żeby się uczyć tej matematyki rozszerzonej. No i tak wyglądało moje życie w styczniu, w lutym i w marcu, czyli przez trzy pierwsze miesiące tego nowego roku, no ale podziałało, bo mój plan został zrealizowany. No dobra, prawie został zrealizowany, to znaczy miałem z opóźnienia dziesięć dni, więc po prostu wszystkie moje działy, które były do przerobienia, zakończyłem tak około dziesiątego kwietnia i od tego dziesiątego kwietnia zostały mi trzy tygodnie na przerabianie tylko i wyłącznie arkuszy maturalnych. Ale właśnie wtedy, na początku kwietnia, byłem tak bardzo sfrustrowany, że tego planu nie udało mi się wykonać oraz że naprawdę jest jeszcze przede mną dużo pracy, że wpadłem na genialny pomysł. Miałem wtedy sześć tysięcy złotych oszczędności i stwierdziłem, że oddam to wszystko rodzicom i był tylko jeden sposób, w jaki mogłem to odzyskać. Każda godzina nauki matematyki to miało być dla mnie odzyskane dwadzieścia złotych, czyli w dzień, ucząc się dziesięć godzin dziennie, mogłem zarobić dwieście złotych, czyli ucząc się cały kwiecień, czyli trzydzieści dni, mogłem odzyskać całą pełną kwotę sześć tysięcy złotych. Ciekawe, nie? I zanim powiem Ci, jak bardzo głupie to było, to może skupmy się na samych pozytywach. Na początku pewnie zastanawiasz się, skąd w ogóle wziąłem na to czas, żeby uczyć się matematyki dziesięć godzin dziennie. Wtedy przestałem chodzić całkowicie do szkoły. W ostatnim miesiącu nie było mnie tam ani razu, poza chyba odebraniem świadectwa z klasy czwartej. I akurat to w tym wszystkim było naprawdę bardzo dobrą decyzją. Po prostu ucząc się samemu w domu mogłem poświęcać czas na to, czego faktycznie potrzebuję, a nie na jakieś przedmioty, które są useless w tym czasie na miesiąc właśnie przed maturką. No i poza tym kolejnym plusem było to, że robiłem po prostu ogromnie dużo zadań. Ucząc się dziesięć godzin dziennie naprawdę da się zrobić bardzo dużo. Co prawda moja efektywność no nie była najwyższa, po prostu była bardzo średnia, ale still udawało się zrobić tych zadań naprawdę dużo, bo, bo czasu po prostu było sporo. No i teraz, co było w tym głupiego? No i odpowiedzią jest po prostu prawie wszystko.
Po tygodniu zamiast uczyć się dziesięć godzin dziennie, uczyłem już się po osiem godzin dziennie, a przez następne trzy tygodnie już uczyłem się po sześć godzin dziennie, bo po prostu dopaminka spadła i nie byłem w stanie nawet dociągnąć tych ośmiu do dziesięciu. I nie zrozumcie mnie źle, sześć godzin dziennie nauki matematyki to jest okropnie dużo i to jest naprawdę mega dobry wynik, pod warunkiem, że zachowacie tutaj swoją efektywność, czyli że najpierw na przykład uczycie się półtorej godziny, później pół godziny przerwy, półtorej godziny, pół godziny przerwy, półtorej godziny, pół godziny przerwy i półtorej godziny, pół godziny przerwy. I wtedy spoko, bo robiąc sobie maraton sześciu godzin nie ma to kompletnie sensu. Ale przez to, że uczyłem się po sześć godzin dziennie zamiast dziesięciu, tak jak sobie obiecałem, miałem takie wewnętrzne poczucie winy, że po prostu nie dowożę i że generalnie jestem okropny i że nic mi nie wyjdzie na tej maturze. I jeszcze pewnie was zastanawia to, co się stało z tymi sześcioma tysiącami złotych. No oczywiście rodzice oddali mi pełną kwotę zaraz po maturze, ale ta historia po prostu przedstawia to, jak bardzo zdeterminowany i zdesperowany byłem, żeby po prostu osiągnąć wreszcie ten swój cel, więc naprawdę i takie myśli przychodzą do głowy na miesiąc przed maturą. W ostatnim tygodniu przed maturą robiłem już arkusze maturalne z zeszłych lat, ale tylko i wyłącznie z C K E. Po prostu wtedy wiedziałem, że za tydzień taki właśnie dostanę, więc najlepiej się skupić na tym. A wyniki tych arkuszy zazwyczaj wahały się między siedemdziesiąt a dziewięćdziesiąt procent, raczej nie były niższe niż siedemdziesiąt, a raczej nie były wyższe niż dziewięćdziesiąt, więc po prostu spokojnie mierzyłem sobie w okolice osiemdziesięciu procent, może lekko ponad osiemdziesiąt procent i wtedy naprawdę pierwszy raz czułem, że wszystko mam pod kontrolą, bo robiłem sobie dwa arkusze dziennie w tym ostatnim tygodniu i naprawdę właśnie w większości z nich wynik to był tam okolice osiemdziesięciu procent. Na dzień przed maturą kompletnie odpuściłem naukę, nie zrobiłem żadnego zadania. Jedyne co zrobiłem, to poświęciłem sobie godzinkę na przeanalizowanie tych błędów, które popełniłem w tych arkuszach z ostatniego tygodnia, żeby po prostu je zapamiętać i nie popełnić ich tego następnego dnia, dnia maturalnego. A cały dzień odpoczywałem, to znaczy poszedłem sobie na jakiś spacerek, słuchałem sobie muzyki, poszedłem wcześniej spać, ogarnąłem się, po prostu wyspałem się całkowicie, zjadłem sobie dobrą kolację, taki po prostu spędziłem bardzo przyjemny dzień po to, żeby moja głowa odpoczęła, bo wiedziałem, że już w ostatni dzień nie ma sensu się uczyć, bo nie nauczę się już niczego więcej. Jak tego nie zrobiłem przez ostatnie cztery lata, to ten dzień na pewno mi w tym nie pomoże. W dniu matury byłem zaskakująco spokojny. Na egzamin jechałem samochodem, słuchając muzyki, żeby się po prostu naładować. Gdy już dojechałem na parking, to spotkałem właśnie grupkę moich znajomych, no i wszyscy byliśmy jakoś pewni siebie, o dziwo, że idziemy po prostu, po prostu rozwalić ten egzamin i tyle. Przez pierwsze pół godziny przed wejściem na salę atmosfera była naprawdę luźna, ale gdy już tam weszliśmy i dostaliśmy arkusze, no to wszystko się zmieniło. Stres wrócił od razu. Zobaczyłem w moim arkuszu trzy zadania, na które kompletnie nie miałem żadnego pomysłu, jak to wykonać, no ale pomyślałem sobie, okej, spokojnie, zaczynamy od początku, robimy wszystko to, co potrafimy i zobaczymy na koniec. W dwie godziny wykonałem cały arkusz poza właśnie tymi trzema zadaniami, no i miałem ostatnią godzinę na przerobienie tych trzech zadań. Było naprawdę ciężko, te zadania wcale nie były łatwe i były inne niż wszystkie te, które do tej pory przerabiałem w poprzednich arkuszach, po prostu były jakieś totalnie nowe. No ale na szczęście jakoś udało się je wykonać i słuchajcie, skończyłem cały arkusz na dwie minuty przed końcem regulaminowego czasu.
Później odłożyłem sobie spokojnie długopis, nie zaglądałem do arkusza i siedziałem po prostu wyprostowany, patrząc, patrząc się przez siebie, patrząc na komisję, taki zadowolony, dumny z siebie, nie wracałem już do totalnie niczego innego, no bo byłem przekonany, że na pewno wszystko wyszło mi dobrze. Mogę jeszcze tutaj od siebie dodać, że no właśnie nie miałem żadnego przedłużanego czasu, a dużo osób z mojej klasy naprawdę sobie to ogarnęło i szczerze to polecam. Po prostu trzydzieści minut na maturze z matematyki rozszerzonej dodatkowe naprawdę by się przydało, więc jak możecie, to polecałbym sobie załatwić. A kiedy wyszedłem z sali, od razu z całą klasą zaczęliśmy porównywać odpowiedzi i wtedy miałem totalny szok. Wszystkie moje odpowiedzi z tych najcięższych zadań, których najbardziej się obawiałem, zgadzały się z osobami, które w tej klasie były uważane za po prostu najlepsze, więc no spodziewałem się, że mogę lecieć nawet szczerze mówiąc po sto procent. A tak totalnie szczerze mówiąc, to sto procent z ponad pięćdziesięciu arkuszy próbnych, które udało mi się wykonać do tamtego momentu, uzyskałem może maksymalnie dwa razy, więc byłem naprawdę z siebie mega dumny i po prostu wiedziałem, że włożona praca wreszcie zaowocowała. Ale żeby nie było zbyt kolorowo, to porównując odpowiedzi właśnie z moimi znajomymi, znalazłem niestety jeden mały błędzik w pierwszym zadaniu, które było za dwa punkty i właśnie na nim straciłem tylko i wyłącznie jeden punkt, więc wracając do domu byłem przekonany, że mam dziewięćdziesiąt osiem procent, że wykonałem nieźle swoją robotę, w sensie nieźle, że wykonałem rewelacyjnie swoją robotę i że wreszcie mam to, na co pracowałem przez cały ostatni rok. A więc nadszedł już ten wielki dzień ogłoszenia wyników. Byłem mega podekscytowany, bo wiedziałem, że zaraz otworzę sobie system internetowy i będzie tam się wyświetlało dziewięćdziesiąt osiem procent z matmy rozszerzonej, czyli po prostu mega wynik. A więc jest już godzina dziewiąta, otwieram internet, otwieram system S I U, odświeżam i... I nic, system się <laughs> generalnie zepsuł, więc o godzinie dziewiątej niestety nie udało mi się odebrać swoich wyników i nie wiedziałem, ile jeszcze tych procent faktycznie wtedy mam. I dopiero gdy byłem już w busie, gdy jechałem do szkoły odebrać moje fizyczne świadectwo maturalne, to wtedy system nagle zaczął działać i zobaczyłem, że mam dziewięćdziesiąt sześć procent z matury z matmy rozszerzonej. Generalnie zdawałem sobie sprawę, że jest to mega wynik, to jest wynik w top pół procenta w kraju generalnie. Ale dalej nie dawało mi to spokoju, no bo przecież miałem mieć dziewięćdziesiąt osiem procent, więc halo, gdzie mi uciekł kolejny punkcik? Na razie jeszcze tego nie rozkminiałem, no bo byłem w drodze do szkoły i od razu jak tam dojechałem, jak te wyniki wszystkie dostałem, no to było się trzeba wszystkim pochwalić. Pani z matematyki powiedziała mi, że rozbiłem bank takimi wynikami, rodzice byli mega dumni, a jeden znajomy nawet się zaśmiał, że sumując nasze wyniki z rozszerzenia, razem mamy sto procent, bo on miał tam cztery procent z rozszerzenia kilka lat temu. E, więc takie były właśnie reakcje znajomych, rodziców, nauczycieli, także generalnie tym bardziej powodowały we mnie, że, że czułem się jeszcze bardziej dumny niż, niż faktycznie wtedy byłem. Ale mimo wszystko te dwa procent nie dawały mi spokoju, więc postanowiłem, że się odwołam. Oglądałem nawet swoją maturę, a teraz widzisz zdjęcie, które z niej pochodzi. Widzisz tutaj błąd? Ja również nie widzę żadnego. Ale dostałem informację od egzaminatora C K E, że najprawdopodobniej osoba sprawdzająca moją pracę przyczepiła się do tego fragmentu zadania, że dokonałem za szybko przekształcenia, działając na logarytmach I właśnie przez to nie uzyskałem dwóch procent więcej, co według mnie jest totalnym absurdem, no ale trzeba jakoś z tym żyć. No i to właśnie była moja droga maturalna. Nie zawsze ona była usłana różami, nie zawsze podejmowałem dobre decyzje, straciłem mnóstwo czasu na naukę tej matematyki, ale szczerze mówiąc absolutnie nie żałuję. Bo właśnie ona sprawiła, że teraz jestem w tym miejscu, ale mam nadzieję, że twoja będzie znacznie przyjemniejsza, mniej czasochłonna i doprowadzi cię do twoich wymarzonych studiów. Jak widzisz, sam popełniłem wiele błędów, żebyś ty nie musiał tego robić, więc jeśli chcesz, żebym pomógł ci w przygotowaniach, to dołącz do programu Wzorowanie Plus, w którym znajdziesz całą matmę rozszerzoną w jednym miejscu. A jeśli wolisz indywidualną naukę, to zapisz się do nas na Korepetycje Plus, żebyśmy mieli pełną kontrolę nad twoimi wynikami. Linki znajdziesz oczywiście tam na dole w opisie. Powodzenia w przygotowaniach!